Witajcie kochani, zapraszam Was na przegląd do sklepu Pepco i na początek mam dla Was nowe kosze, które są prostokątne, do tego mają taki okrągły uchwyt. Są one plecione, ale przez to, że mają metalowy stelaż, to są stabilne. Dostępne mamy dwa rozmiary, to jest akurat mniejszy, który kosztuje dwadzieścia pięć złotych i ma wymiary dwadzieścia siedem na siedemnaście na dwadzieścia centymetrów, natomiast duży kosztuje trzydzieści pięć złotych i ma wymiary trzydzieści trzy na dwadzieścia jeden na dwadzieścia sześć centymetrów. Kochani, w dzisiejszym odcinku będę miała dla Was nową cukierniczkę oraz cudny obrus. Oprócz tego do zielonego kompletu talerzy dojechały miseczki. Z jesiennej kolekcji pojawiły się dyniowe deski oraz świeczniki. Do Pepco wchodzi też nowa kolekcja i z niej pojawił się cudny obrus. A oprócz tego będę miała dla Was kolejną kwiatową pościel oraz posłanie dla pieska do auta. Więc kochani, oglądajcie do końca, a jeśli filmik Wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić mi łapki w górę. A teraz zapraszam na półeczki i zaczynamy sobie od mojego hitu odcinka i jest to szklana cukierniczka, która jest wykonana z takiego grubszego szkła, przez to jest dosyć ciężka. Do tego jest takie delikatne paseczki, kosztuje ona dziesięć złotych, a średnica to jedenaście centymetrów. Mamy też kolejny zaparzacz i to jest akurat ten klasyczny, który bardzo często pojawia się w Pepco. Jest on szklany, ale nie ma żadnej podstawki, to moim zdaniem akurat minus. Kosztuje on siedemnaście złotych, a pojemność to siedemset mililitrów. Kochani, do Pepco wchodzi nowa kolekcja, która nazywa się Dream Garden i na razie z tej kolekcji u mnie pojawił się bieżnik. Jest on wykonany z takiego aksamitnego materiału, bardzo miły w dotyku. Natomiast nadruk na tym bieżniku już co nieco może nam powiedzieć o tej kolekcji, ponieważ mamy tutaj kwiaty w kolorze fioletowym, dużo liści i złote wstawki. Do tego wszystko jest na takim, e, ciemno-beżowym tle. Powiem wam, że bieżnik jest naprawdę bardzo ładny, kosztuje on piętnaście złotych, a wymiary to trzydzieści pięć na sto pięćdziesiąt centymetrów. No powiem Wam, że jestem ciekawa, co jeszcze z tej kolekcji się pojawi. Mam też dla Was przepiękny obrus i tym razem na białym tle mamy takie zielone gałązki. Bardzo mi się podoba ten kolor, bo jest to taki szaro-zielony. Kosztuje on dwadzieścia pięć złotych, wymiary to sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt centymetrów, czyli takie klasyczne, ale popatrzcie, jak on się pięknie prezentuje. Drugi obrus natomiast jest cały biały i w kamerze trochę słabo to widać, ale mamy tutaj taki delikatny wzorek w kwiaty. Też ładnie to wygląda, ale mi bardziej podoba się ten w gałązki. Kosztuje on dwadzieścia złotych, a wymiary ma te same co ten wcześniejszy, czyli sto czterdzieści na sto osiemdziesiąt centymetrów.
I już chciałam iść dalej, ale przypomniałam sobie, że w Pepco mamy podkładki, które idealnie będą pasowały do tego w gałązki. One są dostępne w kolorze takim szaro-zielonym albo kremowym. No i popatrzcie, jak to świetnie razem wygląda. Możecie sobie stworzyć naprawdę bardzo ładny komplet. Kosztują one dwanaście złotych, średnicę mamy tutaj trzydzieści osiem centymetrów i możecie sobie kupić na przykład cztery zielone, ale ja osobiście wzięłabym dwie zielone i dwie kremowe, wtedy by to wyglądało o wiele ciekawiej. W Pepco wprawdzie mamy podkładki, które mają dokładnie ten sam wzorek w te zielone liście, no ale one nie pasują do takich obrusów. Takie wzorzyste podkładki świetnie wyglądają na jednokolorowych obrusach, na przykład na białym albo szaro-zielonym. Oczywiście nie mogło zabraknąć też nowości z jesiennej kolekcji i ostatnio pokazywałam Wam deseczki w kształcie żołędzia, a teraz pojawiły się w kształcie dyni. Są wykonane bardzo podobnie, też mamy tutaj takie ala pojemniczki, tylko oczywiście mamy tutaj trzy, a nie dwa. Kosztują dwadzieścia pięć złotych. Mamy jeszcze jedną perełkę w kształcie dyni i tym razem jest to ceramiczny świecznik. Kosztuje on tylko pięć złotych, bardzo ładnie jest wykonany. No i tutaj mamy miejsce na podgrzewacz. Do mnie do Pepco dojechała spora dostawa tego kremowo-zielonego kompletu talerzy. On zbiera bardzo dużo pozytywnych opinii. Mi osobiście bardzo podoba się kształt tych talerzy, ponieważ one są takie proste. Ale pojawiły się też nowości. Mamy miseczki w kształcie kwiatuszka, które wprawdzie nie mają tej brązowej obwódki, ale kolorystycznie pasują. Mamy dwa rozmiary do wyboru, to są akurat mniejsze, one są pakowane po dwie sztuki, kosztują dwanaście złotych i mają średnicę jedenaście przecinek osiem centymetra. I one są dostępne w kolorze zielonym, natomiast na dole mamy większą, która też jest w kształcie kwiatuszka, kosztuje dwadzieścia złotych i ma średnicę osiemnaście centymetrów. I ta większa przyjechała zarówno w kolorze kremowym, jak i zielonym, więc prawdopodobnie te malutkie kremowe też się pojawią. Kochani, mamy kolejną kwiatową pościel w Pepco. Tym razem te kwiaty są o wiele większe niż na tych wcześniejszych wzorach. Do tego mają taki ładny fioletowo-różowy kolor. Pościel to oczywiście sto procent bawełny, jest bardzo miła w dotyku i mamy trzy rozmiary do wyboru. To jest akurat najmniejszy, czyli sto czterdzieści na dwieście i kosztuje czterdzieści pięć złotych, ale mamy jeszcze średnią sto sześćdziesiąt na dwieście, która kosztuje sześćdziesiąt złotych i największą dwieście dwadzieścia na dwieście, która kosztuje siedemdziesiąt. Znalazłam też nowość do łazienki i jest to okrągły bambusowy pojemnik, który ma pokrywkę. Kosztuje on dwanaście złotych i idealnie sprawdzi się na patyczki higieniczne.
A teraz hit, który znalazłam na butelkach. Pojawiły się buteleczki, które wyglądają jak bidony, ale kochani, one są szklane. Kosztują piętnaście złotych, pojemność mamy tutaj siedemset mililitrów. Do tego one mają taką dodatkową nakładkę, dzięki czemu fajnie się je trzyma i dostępne są w kolorze czarnym albo kremowym. Oczywiście nie mogło zabraknąć też kolejnej perełki z kolekcji dla piesków i tym razem pojawiły się posłania do auta. Są one w kolorze szarym, do tego z tyłu mamy taką dodatkową poduszkę na oparcie. Do tego maszelki, które przymocowujemy do fotela oraz smycz dla pieska. Kosztują pięćdziesiąt pięć złotych, są bardzo miłe w dotyku i u mnie pojawiły się tylko w kolorze szarym. A na koniec, kochani, nowa kolekcja do sprzątania. Mamy tutaj rzeczy, które mają drewniane dodatki. Do tego niektóre plastikowe elementy są takie jasne i lekko przezroczyste. Tutaj na przykład mamy taką małą szufelkę, która kosztuje dwanaście złotych. Ona się idealnie sprawdzi do okruszków. Oprócz tego pojawiły się też szczotki, na przykład tutaj mamy z takim długim uchwytem. No jak widzicie, ten uchwyt też w połowie jest drewniany, kosztuje ona siedem złotych. Obok mamy szczotkę, którą Wam gorąco polecam. Ona ma taki dodatkowy uchwyt. Powiem Wam, że ja zawsze taką szczotkę do szorowania miałam taką zwykłą, prostą, bez żadnych uchwytów, ale tą o wiele łatwiej się pracuje. No i w tej nowej kolekcji ona kosztuje osiem złotych i jak widzicie też ma drewniany uchwyt. Na tym zakończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Kochani, przepraszam, że w tym tygodniu tak mało wpadało filmików, ale niestety się rozchorowałam. Już czuję się dobrze, ale mam straszną chrypę, więc przepraszam Was za mój głos. Dzisiaj jeszcze podjadę do sklepów i nagram dla Was kilka takich ekstra przeglądów. A teraz, kochani, życzę Wam cudownego dnia, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.